They forced us out for the good of mankind. But the Ceph aren't gone.
Studio Crytek było niegdyś jednym z nielicznych bastionów pecetowych graczy. Kiedy pięć lat temu światło dzienne ujrzała pierwsza część Crysisa, świat oniemiał z wrażenia, a komputery niemal płonęły na oczach swoich właścicieli. Pierwsza część zachwycała oprawą wizualną, a w aspekcie technicznym stanowiła ogromny krok naprzód. Sequel nie zawiódł, chociaż technologiczna unifikacja produkcji spotkała się ze sporą krytyką fanów. Oficjalna zapowiedź trzeciej odsłony cyklu została jednak w większości przypadków ciepło przyjęta przez graczy. Programiści z niemieckiego studia przy tworzeniu kolejnej części starają się zebrać i połączyć w jedną całość wszystkie najlepsze cechy obu poprzedników. Możemy więc oczekiwać produktu, który w końcu zadowoli zarówno hardkorowych pecetowców, jak i użytkowników konsol, a przy okazji nie straci za bardzo z założeń oryginału. Czy jednak niemal dwa lata, jakie miną od premiery dwójki, wystarczą, by nadać tej marce nową jakość? Akcja gry ponownie rozgrywać się będzie w Nowym Jorku, jednak nie będzie on w żadnym stopniu przypominał miasta znanego z drugiego Crysisa. dwadzieścia lat zmieni je nie do poznania. Miejska dżungla nabierze w tym przypadku dosłownego znaczenia. Wielkie jabłko zostało pokryte składającą się z nanitów kopułą, która skutecznie oddziela metropolię od zewnętrznego świata. Wspomniane wyżej związki spowodowały dynamiczny rozrost flory na terenie otoczonym przez potężną barierę. Cały obszar podzielony został na siedem stref, które nazwane zostały siedmioma cudami. My natomiast wcielimy się w postać proroka, który w niewyjaśnionych dotąd okolicznościach powróci do Nowego Jorku. Ponownie przywdziejemy nanokombinezon i ruszymy do nierównej walki o naszą planetę. Naprzeciw nas po raz kolejny staną żołnierze S E L, ale nie obejdzie się też bez dobrze znanych z poprzedniej części cepidów. Mamy więc pewność, że celów do likwidacji nam nie zabraknie. Do anihilacji naszych wrogów otrzymamy pokaźny arsenał broni. Nowością będzie tutaj super nowoczesny łuk kompozytowy, który posłuży do cichego eliminowania naszych oponentów. W bezszelestnej walce pomoże nam oczywiście kamuflaż naszego kombinezonu. Na przedpremierowych materiałach mogliśmy zaobserwować, że energia zasilająca nasz osprzęt zużywa się o wiele wolniej niż miało to miejsce w poprzednich częściach. To z kolei pozwala sądzić, iż skradanie może stać się równorzędną alternatywą dla frontalnego ataku na przeciwnika. Dla graczy chcących się sprawdzić w bezpośrednich potyczkach twórcy oddadzą do dyspozycji sporą gamę śmiercionośnych pukawek, w skład której wejdzie też broń obcych. Będziemy mogli także sprawdzić się w hakowaniu wrogich wieżyczek oraz terminali, co naturalnie da nam sporą przewagę na polu bitwy.
Watch out, enemy hunters are preparing to ambush.
Area clear.
Jeśli zaś chodzi o multiplayer w omawianej produkcji, to temat ten został potraktowany dość pobieżnie. Dopiero niedawno otrzymaliśmy gameplay, na którym zaprezentowany został nam nowy wariant rozgrywki. Chodzi tu mianowicie o Hunter Mode. Naprzeciw siebie staną dwa zespoły. Większy składał się będzie z członków Cell, natomiast mniejszy z tytułowych łowców. Po zabiciu członka Cellu odrodzi się on jako łowca. Potyczka trwać będzie do momentu, gdy ostatni z żołnierzy zginie. Założenia bliźniaczo przypominają te znane z gry Aliens versus Predator, gdzie w rolę zabójcy wcielał się obcy.
One operative left. Flush him out and eliminate him.
Słów kilka o oprawie graficznej. Patrząc na drugą część Crysisa, nie uświadczymy w tym aspekcie większych zmian. Produkcja oparta będzie na silniku CryEngine trzy. Posiadacze Xboxów i P S trzy mogą więc spać spokojnie, wszak konsole radzą sobie z tą technologią nader dobrze. Niedawno opublikowane demo techniczne silnika Cryteku rzuciło nowe światło na wiele kwestii. Twórcy usprawnili między innymi oświetlenie czy też algorytmy odpowiedzialne za rzucanie cieni przez obiekty. Dosyć słabo w porównaniu do innych elementów wygląda destrukcja otoczenia. Tutaj ogranicza się to jedynie do obsypania się paru fragmentów muru. Nasze oczy nie będą więc zawiedzione, jednak wiele osób pamiętających graficzną supremację pierwszej części może być zawiedzionych. Oczekiwania wobec nowego Crysisa są niewątpliwie duże. Premiera tytułu została zaplanowana na luty dwa tysiące trzynastego roku, więc przez ten czas sporo kwestii może ulec zmianom. Niektórzy złośliwcy nazywają trzecią część popularnej marki Crysisem dwa i pół, głównie przez wzgląd na małą ilość wprowadzonych według nich zmian. Nie zmienia to jednak faktu, że jest to jedna z najbardziej wyczekiwanych przyszłorocznych premier. Ja tymczasem zapraszam Was do odwiedzenia w w w kropka grasz dwadzieścia cztery kropka p l. Specjalnie dla Was mówił Czarny. Cześć!